I raz, i dwa.
O, niedźwiedź! No nie.
Stracę łepetynę. Miało być inaczej.
Ale szybko zejdzie.
A...
O, się zaraz obudzi. Wstawaj.
Hmm.
<clears throat>
Oczywiście. Do usług.
Usługi. No i to będzie drwal chyba. O, to jest topór jakiś. Topór bojowy siedemnaście.
I co dalej?
A nasz Pieszko ma topór. Siła siedemnaście, siedemnaście.
Spierzemy kogoś.
<clears throat> Idziemy dalej, nie zwlekając. Chcemy pogadać. Oho.
W twe słowa się wsłuchuję.
Gadamy sobie. O, pff, nie tobą. Tobą.
Witaj, drwalu. Od lat tę ziemię zamieszkujesz?
Od maleńkości, łaskawy panie.
Szukamy pewnej kobiety, która przybyła w te strony dawno temu. Urodziła tu dziecko.
Wybaczcie, nie mam teraz czasu na wspominki. Muszę skończyć budowę. Z robotą mi pomożecie, to i pogaworzyć będzie można.
Pogadać. No, no dobra. Mam pomóc z robotą. Pomóc drwalowi naprawić to. Sam daję dobrze radę, nie?
Będzie jakaś rozróba?
Ja mu nie mogę pomóc. Jeśli nie masz dwa, możesz zmienić się w niego, postać w miejscu przemiany. Um, nie wiem, czy mi się opłaca. On to sobie sam poradzi.
Pokłon memu panu składam.
Sam się to da radę zrobić. Aha! On zasypia, okej. Nie no, to trzeba mu pomóc.
Pełny żołądek i jadka.
Muszę woja poświęcić chyba.
To kocham.
Tylko jak? O kurde. O, jestem drwalem! Jo. Pomóż mi budować.
Nie ma to jak zapach drewna o poranku.
Budujemy, budujemy. No, on się śpi. Chciałbym. Szybko mi to pomoże. Co to jest? Jest. Odbudowane. Ciekawe, czy się mogę odmienić.
Ech, dola. Cały czas idź Nie wiem, czy o te dziewoje się rozchodzi, ale przybyła tu kiedyś taka jedna.
Tam, zrób tamto.
Będzie ze dwadzieścia wiosen temu. Zamieszkała poza wsią w dolinie.
Dziwne się tu nieraz obrzęda odprawiały. Obce ludzie tu zamieszkiwały. Niby spokojne i życzliwe, ale w wierze insze.
Ta kobieta pachole miała?
A miała, miała. Syna. Przeszkaradny był. Nawet psy i koty omijały ich chałupę z daleka.
Gdzie ta chata?
W dolinie między górami. Na północ udać się musicie.
Syn tej kobiety między ludzi nie poszedł?
Nie, dziwak był straszny. Gadają, że za starcem jakimś w góry poszedł i tyle go widzieli.
Wielceś nam pomógł. Czas już na nas.
Wielce, wielce.
Kapłan pewnie więcej pamięta.
<clears throat>
Chodźcie, przez most pomogę wam przejść.
No dobra, już idziemy.
W twe słowa się wsłuchuję.
Da się odmienić go.
Dobra, już idę.
O. Chyba nie. Tak, nie da się. No trudno, będziemy mieć dwa lata.
Będzie jakaś rozróba?
Idziemy przez most.
Rozumiem.
Aha. O, niedźwiedź za nami.
Jak łupnę!
I wilk. Ciałamy go.
Oby powolną śmierć mieli.
On się szybko zejdą.
O tak!
No. Taram, tararam. No, <laughs> już. Jesteśmy po drugiej stronie mostu. Gdzie są nasi główni bohaterowie. A, dobra. Wszyscy za to mamy. Idziemy dalej.
Oczywiście.
Kolejny wilk, którego teraz rozpłatamy. <clears throat> Okej.
Uczynię to.
Idziemy dalej. Krówka. Wilk.
Oszelmy!
O, jakie miasto. Nie wiem, czy do niego mam dotrzeć, ale pewnie oni mają jakieś cenne informacje.
O tak!
Więc wyjdziemy na niego. Jest to.
Doprawdy? W porządku.
Eee, jakie mam jeszcze zadanie? Aha. No i tu ktoś, z którym można porozmawiać, czy nie? To się nie pamiętam.
Oczywiście.
Idziemy dalej. Tu niedaleko będzie ten gościu. Eee, no wszyscy. O! Jakiś gość czarodziej, trzeba z nim pogadać.
Rozumiem.
No dobra, to pogadamy sobie z nim. Moich tu zostawię, a ja pójdę.
Jestem gotowy.
Bądź pozdrowiony, mędrcze. Dozwól mi najsędziwszego kapłana rady zasięgnąć.
Witaj, rycerzu. Boguard schorowan bardzo i bez sił. Nie dla każdego jego oblicze i rady. Odejdźcie w pokoju.
To bardzo ważna sprawa. Losy tej krainy narażacie, nie zezwalając mi na rozmowę z Boguardem.
Chybaście od szczęku żelaza ogłuchli. Przed oblicze Boguarda nie pójdziecie.
Panie rycerzu, jak chcecie przestraszyć tego zędę, to postójcie go wilkiem. Zobaczycie, jak będzie uciekał.
<laughs> On mały.
Uciekaj, łobuzie, krowy wypasać.
No i dobra. Jeśli tego chcesz, ty mój drwal, tu.
Oczywiście.
A poświęcę drwala, nie chcę kolejnego woja. Poświęcę, bo to by było bez sensu. Fuck, mnie wilk goni. A, no, no, jestem już wilkiem. Który się bije z wilkiem. Zostaw go! Ty mu pomóż.
Nie daruję!
<clears throat> No. I go puszczuję wilkiem. Cześć. Spierdzielaj. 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 Już, już cię lubimy.
A już miałem iść do gospody.
Już nie, iść do gospody. No to idziemy, no po co mi wilk. Jest wielki oto czarodziej nasz.
Honor rycerski jest najważniejszy.
Trzeba pogadać. Co on robi? Stój tu. Tu. A, jest.
Witaj, świątobliwy starcze. Wybacz, że pokój lat sędziwych ośmielam się zakłócić. Sprawę jednak wagi wielkiej mam i o radę chcę cię prosić.
Witajcie, pielgrzymi. Przybyliście z pytaniem do proroka Boguarda. Zadajcie je, a w boskich księgach odpowiedź odczytana będzie.
Panie, nie trza żadnych boskich ksiąg otwierać, w pamięci waszej poszukać stanie. Wiosen dwadzieścia przeszło, jak kobieta przy nadziei w okolice tutejsze przybyła. Rozwiązanie zaś miejsce miało w noc tajemną, nocą Walpurgi zwaną. Co się z ową kobietą i jej dzieckiem stało?
Tak. Czasy to mroczne były. Ludzie tutejsi obcym bogom pokłony składali. Przeszło pokolenie, a i przy naszym udziale praktyki owe udało się wytępić. Swaróg, Perun, Rod i Weles czuwają nad tą ziemią i niech tak pozostanie. Wiedźma, o którą pytasz, syna porodziła.
Wiesz, gdzie oni?
Oby ich soki od lat z ziemią się mieszały. Przeklęte dziecko. Czas na modlitwę. Zostawcie mnie samego.
Żegnaj, kapłanie.
Żegnaj, żegnaj. Hmm. Lista zadań. Odszukaj informacji o kobiecie pięćdziesiąt lat. No, standardowe informacje.
Będzie jakaś rozróba?
No i teraz mamy jej, jej chatę znaleźć. O, dobra. Bój.
Potańcujemy!
Szybko schodzą takie wilki z taką armią. Możemy ich nawet wszystkich podleczyć.
Do dzieła.
Albo zabić. No, no i idziemy dalej.
Niech będzie.
Tutaj niedaleko będzie ta właśnie chata jej. <clears throat>
I raz, i dwa.
O, właśnie tutaj. Kościej!
To chyba chata tej kobiety. Wygląda na to, że nikt tu od dawna nie mieszka. Ta, której szukaliśmy, zapewne w Welesowej krainie wiecznie spoczywa. Przygotuję kościej.
Witajcie, mężni rycerze! Witaj, Mirko! Spodziewałem się, że tu dotrzecie. Czas wracać w zaświaty, książę. Tym razem wyślę was tam wszystkich. Ciebie również, Dobromirze.
Nie uda ci się. Lud już się buntuje.
Śmieszysz mnie, starcze. Lud bez przywódców nic nie znaczy. Blady strach na nich pada, gdy widzą to, czego nie rozumieją. Moja armia wkrótce tu przybędzie. Żegnajcie.
Fucking shit. Nie!
Uchodźmy do podziemi. Jest ich zbyt wielu. Moc odzyskam, zrazu w bezpieczne miejsce was przeniosę.
Do podziemi. No to już. Szybko!
Bez wahania.
Szybko do podziemi!
Sprawcy.
No po kolei, po kolei.
Nadchodzą!
Wbijać! No tak. Okej, jesteśmy w podziemiach.
O tak.
Dobra, dajemy sobie z nimi radę.
Oszelmy!
Tędy.
Oczywiście.
Smutne wieści. Nasza postać zginęła.
Co?
Bez wahania.
Jak to zginęło? Jakim cudem? O fucking shit. Uhu. Dużo ich. Dobra, odwrót!
Potańcujemy!
I bić się z nim.
Niech to piorun trzaśnie. Nadchodzą.
Rozumiem.
Mam się z nimi ganiać tutaj? Który ma mało życia? Czy ma?
Pełny żołądek i jadka.
Idź tu.
To kocham.
Po grzyba.
I co dalej?
Bijcie z nim. W grupie nam nic nie zrobią.
Do dzieła.
Stracę łepetynę!
I raz, i dwa.
I trzy, i cztery.
Szczurze chwosty na horyzoncie.
Jak umierać, to tylko honorowo.
To jest przejście chyba. Jakieś. O, za nami idą. No, jest przycisk. Możemy tam przejść. O, ale się ich tu wzięło. Dawać ich.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
Dawać ich.
Do stu tysięcy beczek zgniłej kapusty widzę ich.
No, bić ich, bić ich, bić, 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 bić.
To tylko mała ranka.
Szybko. A, zginiemy. A nie, nie zginiemy.
Podoba mi się.
Ty, szybko po grzyba.
Już, już.
O, mamy grzyba.
Jestem, jestem.
A tu kość, kościotrup kolejny.
Jak łupnę!
Dobra, padłeś. Szybko tędy.
Rozpędzimy gagatków.
Wiejemy stąd.
O tak.
Zostać rannym to prawdziwy honor.
Patrzajcie, jakie cudo!
Rozumiem.
Wiejemy. Uciekać.
Niech będzie.
O, tak.
Dzielni woje, wesprzyjcie!
To nic nie ma chyba.
O tak.
Łotry nadchodzą. Przerobię na baranie szaszłyki! Zostać rannym to prawdziwy honor.
Ale giganty!
Oczywiście.
Zabijać!
Słucham.
Ty po grzyba. Po grzyba! O, fuck.
Smutne wieści.